Nie mam mikrofonu, tam nie wyciągnę. Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Moje nazwisko Deszczyński, jestem prezesem tutejszego ogrodu Żwirki i Wigury. Chciałbym Państwa w imieniu organizatorów serdecznie powitać, podziękować serdecznie, żeście Państwo skorzystali z naszego zaproszenia. Zapewniam, że nie będziecie żałować, ale od Was Państwo też również coś tam wymagamy, przynajmniej żeby tutaj w środeczku coś tam kręcić się, tak? Szanowni Państwo, witam serdecznie. Chciałbym przedstawić organizatorów. Pani Jola, odpowiedzialna i nadzorująca, jeśli chodzi tu o wnętrze, o ten wystrój, to pani Jola, pani Ela, pani Iwonka. No ten najważniejszy z nas wszystkich, tu poza wszystkimi to pan Sylwek, który przygotował nam te wszystkie smaczności. Nie będziecie żałować. Szanowni Państwo, chciałbym złożyć serdeczne życzenia, jeśli są solenizanci. Cisza. Jeden jest. Jeden jest. Poprosiłbym kolegę, żeby tam te 100 lat zaśpiewać, tak to może tam byśmy puścili, jeśli tak, <laughs> jak już jest, no przecież już jest ten Sylwester, nie? Dzisiaj jest Sylwester. Szanowni Państwo, bardzo bym serdecznie poprosił, jeśli moglibyśmy, o w końcu Sylwestra, kolega Sylwester, to byśmy odśpiewali te 100 lat dla kolegi.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech ci gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu i radości świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu i radości świeci coraz jaśniej. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje.
Nam, niech żyje nam, zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze wyżej, i jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. I jeszcze wyżej, i jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
Sobie kamioneczek. Dziękuję serdecznie, szanowni Państwo, życzę smacznego, udanej zabawy, żebyście rano będziecie odchodzić, to żebyście się cieszyli, że było fajnie. Wszystkiego dobrego, smacznego życzę.